Cześć, witam, z tej strony Patuś. Dzisiaj sobie omówimy, obgadamy sobie te wszystkie rzeczy, które muszę też ściągnąć, nie wiem, jak głośno mówię, o jest. No, obgadamy sobie te rzeczy, które tutaj nam powchodziły, tak? No, tutaj wszystko sobie już weszło, Dimensionale trwają, Illuminated Pursuit też sobie już trwa, Draconic Gift Shed, oczywiście Firefly Glow, tak? Whispers of the Bloom, Jezu, Rysiu! Coś tam się dzieje. Mystic Star Zone, Trial, Hunting Fieldsy wchodzą, ale do Hunting Fieldsów mamy poradnik, więc nie ma problemu. Nightmare Collision, t, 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 t. Tutaj jeszcze Shadow of the Dragon sobie wejdzie, ale to będzie osobny poradnik. No i oczywiście Bountiful Trials, tak? No i co? Zacznijmy sobie od tego Illuminated Pursuita, ale to na pewno już sobie wszyscy robią ładnie i pomalutku, tak? Zaczyna się to od tego, że mamy tutaj 12 kart, tak? Do tego diamenty, te pierdolety, to sobie po prostu odbieramy, więc tu jest git. Tu jest ważne, nie? Żeby robić sobie te tutaj, te pióreczka, one sobie wpadają tutaj, tak? Trzeba je sobie codziennie kliknąć albo poczekać i wszystkie naraz sobie zrobić. No i co? Odebrać sobie i tutaj sobie odebrać 10 kart, to jest najważniejsze. Oprócz tego Draconic Gift, dostajemy sobie 50 kart, tak? Ale możemy za nie zrobić 60 puli. I to oczywiście leci tutaj, tak? Tutaj sobie oczywiście możecie również zamienić tutaj postać, nie? Więc jest git. No, co kolejnego? Fights of Fate się kończy. Kończy się również, skończył się już wczoraj ten Isle of Gold. W odcinku pokazałem, jak tam mi poszło, więc na spokojnie sobie zobaczycie. Wejdźmy sobie tutaj w Adventures. Oczywiście możemy sobie wziąć ją na 3 dni, ale na razie jeszcze jej nie biorę, bo zobaczymy, w ogóle jakie to zlagowane. Zobaczymy, czy do NC nie trzeba jej będzie jej wstawić, to bym sobie wziął na niedzielę dopiero. O kurde, teraz już stąd nie wyjdę, póki mi tego nie przeładuje. Dobra, załadowało się, nie? No na 3 dni, więc warto będzie sobie ją wziąć. Na pewno pamiętajcie, żeby to ten. Mystic Wall jest kolejny trialek. Załaduje się teraz? Czy... No, trialek, pamiętajcie, żeby zrobić, żeby kartę odebrać, nie? Spoko wygląda, kurde, tutaj kawał tego ogona baba ma. <clears throat> No, a z rzeczy ważniejszych oprócz tego wszystkiego, no to oczywiście Firefly Glow. I tak, pierwszą rzeczą jest to, co nas interesuje, a potem przejdziemy sobie do kwiatków, tak? Tutaj mamy tą rzecz, dostajemy sobie te słoiczki, oczywiście za robienie daily, tak? Tutaj macie, ile ich dostajemy? 6, no kliknijże się, 12, 18, 24, 30. 30 dziennie dostajemy. Czy tutaj za weekly coś ten? Nie wiem, chyba nie, a jak nie, to za następne. No i z kampanii to też raczej nie. No. I dostajemy sobie te słoiczki. Do tego można je sobie jeszcze tutaj dokupić.
Tutaj? Czy tutaj? Czy w ogóle gdzieś indziej? Event Deals, o, tutaj. Mamy fajne kółeczko, mamy Audrey, tak, tutaj za stówę chyba można było kupić tego 20 i 400 tych kwiatuszków, tak? Za 100 mitrilu, nie? No, a jak chcemy więcej, to mamy 12 tysięcy za tyle. No nie jest to tanie, nie? Nie jest to tanie. Choć wydaje mi się, że ten zestaw jest w miarę sensowny. Ciekawy jest, a reszta to do śmieci. Ten nie raczej. To jest też ciekawe. Trzeba by to obliczyć, ja jeszcze tego nie liczyłem. No tak samo to, bo to to samo praktycznie, nie? Trzeba by to obliczyć. No i tutaj sobie kupujemy, no oprócz kwiatków to oczywiście to. I z tym lecimy sobie tutaj. No i co tu, skąd jeszcze można to wziąć? Oczywiście z tych daily questów i z tych deali. I tylko z tych dwóch miejsc można sobie to wziąć. Do tego tutaj Rychu zamiata podłogę. Do tego tutaj mamy Liminus do you use? No i to są fajne nagrody, nie? Tylko kto użyje tego 1500? Jak mamy 30 dziennie, mamy 15 dni, 15 razy 30, czyli 450, tak? Czyli nazbieramy na to. Na to nazbieramy. No to dobra, no to dostaniemy chociaż te karty za frajer, nie? 10 kart to nie jest zły wynik. No, ale do tego... Widać to? Coś mi pikło. Ale Rychu zamiata podłogę. Grzeczny kotek, tak? Sprzątasz grzeczny kotek, bardzo. Rysiu to jest grzeczny kotek. No, tutaj są fajniejsze rzeczy. No ale dobra, nieważne, nas to nie dotyczy. Na co sobie wymieniać? Jak jesteście na mniejszym chapterze, to możliwe, że macie tylko to i to. Polecam brać C. Polecam też sobie brać tutaj tego fooda. Czego Wam bardziej brakuje, nie? Jak Wam brakuje C20, żeby sobie wbić, to polecam serdecznie. Jeżeli macie wszystkie C porobione tak jak potrzebujecie na ten moment, to bierzcie sobie fooda, bo dzięki temu bardziej sobie popchacie po prostu postacie, nie? Ja to uwielbiam brać. To jest tak zwany progression event, tylko że no mało jest tutaj do wzięcia, nie? Mało jest tych eliksirków do zbierania, ale 450 to powiedzmy, że troszeczkę sobie nazbieramy, tak? 30 razy 5, no 450, 450. No. A jeżeli jesteście już tak, że macie to wszystko odblokowane albo więcej, no to oczywiście wtedy wpasowujecie się w piękny schemat większości graczy tej gry, czyli jedyne, co Was interesuje, to to. I nie patrzycie nawet nigdzie indziej, nic Was to nie obchodzi, póki nie macie Rezo 18, tylko to dla Was istnieje w tej grze. Nic absolutnie innego, nigdy z niczego, z żadnego eventu, z żadnej skrzynki, nieważne jakie są ilości, jeżeli gdzieś jest taka ładna ikonka, to Wy to bierzecie. Za wszystko, co zdobędziecie, tak? Tutaj mamy fajnie, bo za 25, czyli no trochę tej przynęty będzie. To jest bardzo fajny progression event, bardzo fajnie, że to leci. No, Ciuciek zbiera sobie teraz na C18, już jest na końcówce, więc bardzo się to przyda. Do tego jeszcze fajnie się to zboostuje z tym chyba, nie? Zobaczmy. Rysiu, spokojnie.
Ładnie się tu zboostuje z nim. On jest jeszcze na 12 dni, tak? Więc dzięki, jeżeli go bugujecie zgodnie z poradnikiem, tak? A nie was poniosło, to dzięki tym przynętom możecie go jeszcze lepiej zbugować, nie? Więc bardzo fajnie. Jak nie wiecie, o co chodzi z bugowaniem, no to zapraszam do poradnika od petów, bo już sobie jest i leży. No, a teraz pogadajmy o ludziach takich wspaniałych jak ja i inni, którzy mają Rezo 18. No to co wtedy sobie brać? No co? Engraving, nie? 30, 60, najbardziej 60, 30 tak mniej. No a jak nie engraving, no to to, nie? C30. Ja nie jestem wielkim fanem brania C30 w tych eventach, bo kurde dużo to zawsze, zawsze za dużo pieniążków to dają. 450, znaczy 45, a chcą za 20, no czyli 200 wyciągniemy, nie? A tutaj jest na przykład za 12, za 25, nie? No to liczmy, że wyciągniemy z dwa koła, dwa koła takiego engravingu to jest dość dużo dla mnie, a tego to już w ogóle dużo wyciągniemy. Pod trójkę, pod czwórkę, no coś takiego, nie? I reszta nas absolutnie nie obchodzi. Są ludzie, którzy... Jezu, co ten Rysiu chce? Są ludzie, którzy biorą postacie. Tutaj. No i to jest ciekawy temat na wzięcie tej postaci. Ja osobiście, w sensie powiem wam tak, akurat w tym evencie nie jest to zbyt drogo, bo zwykle te eventy robią tak, że za całe zasoby z eventu można wziąć postać i nic więcej. Tutaj, Jezu, jak ten Rysiu mi miauczy. Tutaj jest tak, że jeżeli się weźmie tego Libertę, to jeszcze zostanie Pitosu, według moich obliczeń, tak? No, jeszcze zostanie i jeszcze będzie można sobie dobrać coś innego. Ale ja osobiście, mimo że tutaj się w miarę to już sensowniej zrobili, że nie tylko postać i nic więcej, to ja o, wywaliło kabel. To ja osobiście uważam, że nie ma sensu tu brać postaci, bo możecie się nachapać tyle tutaj zasobów, nie? Tyle przynęty, tyle engravingu, tyle tego wszystkiego, że ta postać no po prostu no, nie opłaca się moim zdaniem, nie? Ja mógłbym sobie tutaj wziąć na przykład w mojej sytuacji Olcie albo Talenę, nie? Bo reszty już nie potrzebuję, ale absolutnie tego nie zrobię. Ja idę totalnie wszystko w ten engraving 60, bo to jest zarąbiście ważne i potrzebne. O, i tutaj sobie odebrałem tą skrzyneczkę, tak? No, to jest zarąbiście ważne i potrzebne i nic innego nie dotknę, tylko biorę tu na maksa engraving 60, nic mnie więcej nie obchodzi. No, więc to mamy wyjaśnione, mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, co sobie brać. Co do kwiatków, no to oczywiście zbieramy, dostajemy również kwiatki, tak? Zadanie, tutaj warto się pochylić nad tematem, bo zadanie 500 kwiatków jest ładniutka rameczka. Tutaj za 15 tysięcy jest w ogóle ładniutka. No i tutaj za topki, jakieś tutaj są jakieś inne ramki. I ten.
I oczywiście event dealsy, tak, na kupienie kwiatków. Możemy sobie tutaj dokupić, tak? Albo tutaj, no ale to drogo wychodzi, nie? No, albo gdzie ja kliknąłem? Albo tutaj za Twisted Realm. O, tu. Więc jeżeli nie robicie Twisted Realma, to polecam się pochylić i sobie tutaj te kwiateczki zebrać. Nie wiem, czy ja tu dostanę aż tyle. Jeżeli dostanę 3 koła za obecny ranking, nie? No to to jest naprawdę git, nie? To będę mógł trochę tych kwiatków wypompować. No i co? I komu dawać te kwiatki? Ja oczywiście daję Ciućkowi. Jak chcecie, to też dawajcie Ciućkowi. Może coś uda się nazbierać. No bo tak naprawdę tutaj trzeba wbić albo top 100, nie? A to są ogromne ilości. Teraz na top 100 3600, nie? No to jest dużo. To jest dużo. Tutaj widziałem, że mój kolega z gildii też walczy. O, Midow już jest na 69 w poziomie. No ciekawe, to pamiętajcie, przypadki nie istnieją. No, ale jakbyście chcieli dać komuś kwiatki, to tutaj macie ciućka, macie ID, można zaprosić i dawać jej kwiatki. No, a jak nie, to nie ma znaczenia. Ważne, żebyście komuś dali te 500 po prostu, żeby zdobyć tą ramkę. No bo jak dają ramkę za darmo, no to kolekcjonersko trzeba sobie zebrać, nie? No i co, o czymś jeszcze miałem powiedzieć? Zobaczmy. Dimensionale, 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 Trial, Misty, Hunting Field, nie? Hunting Field za niedługo będzie. Taki pierwszy rzut oka na to, jak to tam klikać i tak dalej, to już jest też poradnik do Hunting Fieldsów, nie? Nie jakiś taki potężny, jak tam jakieś taktyki, tylko po prostu co tam kliknąć, kiedy i dlaczego i jak tam, żeby te wszystkie nagrody zdobyć, nie? Tutaj tylko rzucę hasło, w playliście poradniki macie, tam jest czysto posprzątane, więc szybko znajdziecie. No, tutaj tylko rzucę hasło, że ułówcie sobie w miarę sensowny teamek sobie znajdźcie, żeby ktoś wam tam pomagał bić te bossy, wtedy idzie po prostu łatwiej, nie? No, a odpowiadając na pytanie, czy pulować panią smok, to ja bym jeszcze nie pulował, nie? Ja osobiście spulowałem Lan nadal, no bo już Gwen mam zrobioną i teraz robię Lan, nie? Więc tak sobie to spulowałem. No i tyle. Tyle po temacie, nie? No, wszystko wiemy. Aktualizację mamy omówioną, nową postać mamy omówioną, jeszcze trzeba z nią poczekać, czy ona jest dobra, czy nie. Jeszcze nie ma odpowiedzi, czy ona jest dobra, czy nie. Dajcie z tydzień, nie? Z tydzień, 10 dni od wyjścia. No. Dobra, to co? To tyle. Serdecznie dzięki za obejrzenie, zapraszam do kolejnych odcinków i cześć, pa pa.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.